Przewidywany czas na wdrożenie i pewne wykonywanie realizacji druku ściennego to tak dziesięć takich po prostu pełnych realizacji, pojechanie, złożenie, rozkręcenie, ale oczywiście wcześniej odpowiednie przygotowanie się, przejście naszego szkolenia i przejście wszystkich materiałów od nas.
Na co dzień do obsługi drukarki potrzebna jest jedna osoba. Tak naprawdę największa robota to wniesienie i ustawienie drukarki na miejscu realizacji. Najcięższy element drukarki waży trzydzieści kilogramów. Jest to podstawa jeżdżąca, która jest całkiem poręczna, więc średniej budowy mężczyzna na pewno sobie z przeniesieniem takiej części poradzi.
Tak, a jeśli to kobieta, to warto zaopatrzyć się dodatkowo w wózek, taki z trzema kółkami, który po schodach w łatwy sposób nam pomoże. W praktyce największym wyzwaniem jest to, że każda realizacja jest inna w innym miejscu, w innych warunkach, dlatego warto korzystać z naszej społeczności i po prostu pytać o, o jakieś porady, o to, na co warto zwrócić uwagę przy akurat tej realizacji. Osoby, które już wykonywały coś podobnego, z chęcią podpowiedzą. My też podzielimy się wiedzą, więc proszę z tego korzystać.